No i co by z tobą tu zrobić, Anabelle?
Wszyscy, wszyscy mnie zostawili.
Mam dylemat. Dobra, pogadajmy z nią.
Czy teraz mi pomożesz? Obiecałeś, że mnie tu nie zostawisz.
Oh, dobrze, nie ufam ci. Lekko jej nie ufam. Niby biedna, przestraszona, ale z drugiej strony patrzcie. Dokładnie wie, jak odczynić klątwę. Co samo w sobie jest dziwne, że tak przeklęty wie to. Tak od razu. Mimo że z, ze zmysłami nie wszystko u niego w porządku. E, a po drugie, no kurczę, ona miesza trochę. To, że najpierw nie może wychodzić z wieży, potem, że łazi po wyspie. Nie ufam ci.
Twoja opowieść jest bardzo smutna, ale coś się w niej nie zgadza. Mam wrażenie,
O co ci chodzi?
że coś przede mną ukrywasz. Wiesz, że na wyspie jest niebezpiecznie, ale nie chcesz mi powiedzieć, jaki potwór tu grasuje.
Tu nie ma żadnego potwora.
Wydaje mi się, że kłamiesz, tylko dlaczego? Chcesz chronić tego potwora, czy może...
Nie chcę tego słuchać!
Przykro mi, ale nie spełnię twojej prośby. Wynoszenie czegokolwiek z przeklętej wyspy jest zbyt niebezpieczne. W szczególności wynoszenie ludzkich szczątków.
Słyszałam, że Wiedźmini są bez serca. A może chociaż sprowadzisz Grahama tutaj? Tak bardzo chciałabym się z nim pożegnać.
Anabel, posłuchaj.
Nie, ty od początku nie chciałeś mi pomóc. A ja się łudziłam, że nareszcie ktoś się nade mną zlituje. Byłam głupia.
Oho. Ła! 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 Dobra, to jest upiór, to jest upiór, więc Irden.
Muszę je dopaść.
To podążaj za morową dziewicą. Ona na dół poleciała.
No dobra. Tylko schowaj miecz, Geralt. Chwilowo ci niepotrzebny, zresztą zły masz w rękach. Ech. Dobra. Jeszcze nie jesteśmy na dole. No, chodź tu, kochana.
I co, pasku?
Morowa dziewica w ogóle. Czym ty jesteś? Takie moje pytanie.
Możesz mnie zabić. Wiesz o tym.
Co to było? Brzmiało, jakbyś postanowił dołączyć do drużyny upiorów.
Walczyłem z morową dziewicą.
Morowa dziewica? A udało ci się dowiedzieć, jak odczynić klątwę, zanim rzuciłeś się na nią z mieczem?
Tak, najpierw sobie porozmawialiśmy. Wygląda na to, że muszę sprowadzić na wyspę jej ukochanego, rybaka Grahama.
Znam go. Mieszka w Rudniku nad brzegiem jeziora Morzycko. Załatw to od razu. Czuję, że jesteśmy blisko celu.
Okej. Dobra, no to lecimy po Grahama. W takim razie. No dosyć to niebezpieczne, bo ono może się rzucić na niego. Niby jej ukochany, ale w sumie czym jest morowa dziewica? Pytanie, czy ona go zabije? Czy odpuści mu jako ukochanemu? Yy, mam morową dziewicę. Chorzy majaczyli coś o pokrytej parchami i liszami kobiecie, wokół której biegały oszalałe szczury. Uspokoili się po, po podaniu wyciągu z, luk, z lulka i maku. Okej. Okay. Wedle niektórych podań w miejscach objętych epidemiami widuje się czasem ducha przypominającego z wyglądu ciężko chorą, przy rozpadającą się na kawałki kobietę, której towarzyszy orszak szczurów. Nie wiadomo, czy przynoszą one zarazę ze sobą, czy też ciągną ku niej niczym ćmy do światła. Wiadomo za to doskonale, że lubują się w zadawaniu bólu i cierpienia w ludzkich jękach i krzykach. Istnienie morowej dziewicy jest przez wielu podawane w wątpliwość, jako że w całej historii tej części kontynentu na przestrzeni pięciu wieków zanotowano dotąd jedynie dwa przypadki pojawienia się tych istot, <clears throat> obydwa powiązane z trwającymi wówczas epidemiami. Trudno orzec, czy te zjawy były ich przyczyną, zostały przez nie w pewien sposób przyciągnięte, czy też narodziły się w ich wyniku. Jak wskazuje nazwa, duchy te mają zawsze żeńską postać, choć nie wiadomo, co jest przyczyną takiego stanu rzeczy.
Spekuluje się, że podobnie jak w przypadku innych widm, do ich powstania przyczynia się potężny ładunek emocjonalny, powiązany dodatkowo z określonym, określonymi okolicznościami śmierci danej osoby, w tym przypadku z poprzedzającą ją długotrwałą bądź niezwykle bolesną chorobą. Niewiele wiadomo o sposobie walki z morową dziewicą, jednak można przyjąć, iż posiada ona wiele cech charakterystycznych dla innych zjaw i upiorów. Niebezpieczeństwo, jakie ze sobą, jakie sobą prezentuje, jest prawdopodobnie znaczne, choć wiedźmiński immunitet powinien przynajmniej uchronić przed zarażeniem się przenoszoną przezeń chorobą. Dobra, czyli olej przeciwko upiorom działa na nią. My w ogóle mamy ten olej. E, chyba mamy. Mamy, cudownie. To będziemy mogli użyć go, gdy będzie trzeba. A na razie chodźmy na łódkę i płyńmy do tej wsi. O, zanim mnie zgnile dorwie. Eee! Dobra, zwialiśmy. Niedaleko to jest, tak więc szybko przebędziemy ten teren. I pogadamy z Grahamem, jej ukochanym, dawnym. Hmm. Dobra, tutaj przy samym brzegu mieszka. No w końcu rybakiem jest. O, sensowne. O, zawróćmy od razu łódkę.
Mówiłem wam, że nie chcę nikogo widzieć. Ale dajcie mi wszyscy spokój!
I chodźmy tam. Tam nie chcę kogoś wpuścić, jak widzę.
Chcę z tobą porozmawiać.
Głuchyś czy co? Mówiłem, że... Kim jesteś?
Jestem Wiedźminem, byłem na Kłomnicy.
Byłem na wyspie i wiem, co się tam wydarzyło.
Czego ode mnie chcesz?
Przychodzę w sprawie Anabelle.
Przychodzę w sprawie Anabel.
Anabel? A co ty możesz o niej wiedzieć?
Rozmawiałem z nią.
Anabel nie żyje. Wypiła truciznę, a ja nie umiałem jej uratować.
Kochałeś Anabelle?
Kochały się?
Do szaleństwa. Byłem tak zakochany, że wierzyłem, że nam się uda i będziemy razem. Oczywiście jej ojciec nie chciał o niczym słyszeć. Jego córka i zwykły cham.
Mm, opowiedz mi o wydarzeniach na wyspie.
Opowiedz mi, co się stało na Kłomnicy.
Jeżeli koniecznie musisz to wiedzieć, Miłko, Ziębosz i Falik skrzyknęli co silniejszych chłopów, żeby popłynąć na wyspę. Chcieli odebrać dziedzicowi co nasze, a wiedzieli, że mnie służba w wieży otworzy bramę, bo sprzedawałem im ryby.
Zmusili cię, żebyś poszedł z nimi?
Nie. Myślałem, że to szansa dla mnie i Anabel. Że uciekniemy razem, ale wszystko wymknęło się spod kontroli. Nasi zaczęli mordować, chcieli zgwałcić Anabel. I wtedy się otruła. To na pewno ten mag dał jej truciznę. Uciekłem z wieży, krzycząc, że chcę umrzeć. Żeby ich wszyscy diabli. Nie każ mi o tym mówić.
Co dokładnie wtedy powiedziałeś?
Powiedziałeś, że kiedy uciekałeś z wyspy, coś krzyczałeś. Jakie dokładnie były twoje słowa?
Ja... nie pamiętam. Chciałem, żeby zapłacili za to, co jej zrobili.
Jeśli ich przekląłeś, twoje słowa mogły być źródłem klątwy. Kłomnica to miejsce o potężnej magicznej aurze, którą mogą aktywować silne emocje i zła wola.
To przez nich się otruła.
Anabel się nie otruła. Eliksir, który wypiła, był silnym środkiem nasennym. W ten sposób czarodziej chciał ją ochronić. Wszyscy mieli myśleć, że umarła.
Ale to znaczy, czy ona... Powiedziałeś, że z nią rozmawiałeś?
Rozmawiałem z jej duchem. Kiedy się obudziła, w wieży zostały już tylko stygnące trupy i szczury. Pożarły ją żywcem.
Czyli ona wtedy ciągle żyła? Ale nie, to niemożliwe. Była całkiem zimna jak trup. Potrząsnąłem nią, błagałem, żeby otworzyła oczy. Nie wierzyłem.
Czujesz się winny, ale nie mogłeś wiedzieć, że to nie była trucizna.
Bogowie, co ja zrobiłem. Gdybym tylko został, aby ją pochować. Zorientowałbym się, że żyje. Wszystko mogłoby się dobrze skończyć.
Nie sądzę, żeby udało ci się przeżyć, gdybyś został wtedy na wyspie.
Wolałbym umrzeć, niż opuścić ją w ten sposób. A teraz już nic nie mogę dla niej zrobić.
I tu się mylisz. Anabel wciąż cię potrzebuje. Możesz jej pomóc.
Ona dalej tam jest? W wieży? Mógłbym ją zobaczyć?
Tak, ale musisz o czymś wiedzieć. Anabel po śmierci zamieniła się w morową dziewicę.
W morową dziewicę? Co to znaczy?
Nie jest zwykłym, niespokojnym duchem, tylko potężnym upiorem. Żal i nienawiść dają jej energię do siania śmierci i zarazy.
Ona cierpi. Jak mogę jej pomóc?
Anabel myśli, że ją porzuciłeś i uciekłeś.
O bogowie, czyli ona nienawidzi mnie? I przez cały ten czas myślała, że ją opuściłem?
Tak. Jeśli wrócisz do wieży, może uda ci się ją przekonać, że było inaczej.
Ja myślałem, że umarła. Przecież bym jej nie zostawił tam samej.
Anabel i pozostałe duchy więzi na wyspie klątwa. Jej moc może złamać silna, skupiona wola. Na przykład miłość.
Jak w legendach.
Skoro znasz te legendy, wiesz, że wystarczy pocałunek, aby przełamać zły urok, ale pod jednym warunkiem. Miłość musi być prawdziwa.
Mówiłem ci, że kocham ją z całego serca. Proszę cię, zaprowadź mnie do niej.
To będzie ryzykowna wyprawa. Zdajesz sobie z tego sprawę.
Tak, oczywiście, ale tym razem nie okażę się tchórzem.
No dobra, idziemy.
Chodźmy od razu.
Jestem gotowy.
Mam nadzieję, że przeżyje gość.
Idziemy do wieży.
Zapiszmy. What? Dziękuję. Ty, chodź. Dobra. Idzie. Aha, no tak. Kto by się spodziewał?
Racha, to przez niego musimy się tu włączyć.
Jesteś paskudny.
Tyle czekałem, żeby się zemścić, a teraz on sam wpada nam w ręce. Nie, nie! Uciekajmy, one mnie zabiją!
Nie bój się, nic się nie stanie.
Kiedy ostatnio tędy wchodziłem, ciągle miałem nadzieję, że Anabel i ja. Przecież to mogło się udać, a tak? Wszystko przeze mnie. Gdybym tylko umiał ją wtedy obronić.
Nie zmienisz przeszłości,
Muszę naprawić ekwipunek. O, użyjmy tego. Użyjmy tego.
ale teraz możesz pomóc Anabel spocząć w pokoju.
No i może kimnijmy się godzinkę.
Jak tu straszno, jak cicho.
No.
Chodź szybciej, miejmy to za sobą.
Pamiętam te nieludzkie wrzaski. A teraz cisza. I wszyscy nie żyją.
Nie myśl teraz o tym. Idziemy.
Idzie on? Idzie. Tylko powoli dosyć. Ja tu czekam, aż kolejny upiór wyskoczą po prostu. Ten szkielet mnie przeraża. Tak się w sumie zastanawiałem, kurczę, czemu tu zostały same szkielety? Skoro ile? Pół roku to jest maksymalnie. Bo pół roku temu zaczęła się inwazja Nilfgaardu. Fabularnie. Ale jak te szczury wszystko obgryzły, no to w sumie sensowne. Że powyżerały.
Idziesz? Pany. Gdzie on jest? Dobra. No coś tak niemrawo idzie za nami. W sumie nie dziwię mu się. Dobra. Jeszcze jeden save. Bo czemu by nie? I może... Olej na upiory? Tak. Weźmiemy. Na wszelki wypadek. I chodźmy na górę.
A więc jednak wróciłeś po mnie.
To...
Nie poznajesz? To ja, twoja Annabelle, ta, którą porzuciłeś, pamiętasz?
Annabelle, ja byłem pewny, że nie żyjesz. Gdybym wiedział, nigdy bym cię nie zostawił. Zrobiłbym dla ciebie wszystko. Przecież wiesz. Błagam cię, uwierz mi.
Udowodnij. Pocałuj mnie.
Graham, zastanów się.
To się źle skończy. Geralt, serio w takim momencie się odwracasz?
Nareszcie!
Klątwa przestała działać. A Graham i Annabelle są teraz razem.
Ach. Szkoda jednak chłopa. Cóż. Zostało jeszcze to labo- laboratorium tutaj. Hmm. Tak z ciekawości, mogę coś z tym zrobić? Nie. Trochę kiepsko tak tu zostawiać. W sumie. Ale jak widzę, zrobić z tym nic nie mogę. W ogóle coś się z dźwiękiem zepsuło. Albo u mnie na słuchawkach. Coś nawaliło, co też prawdopodobne. No zaraz zobaczymy, jak wczyta się inna lokacja. Mm. Dobra, zmykamy stąd. Nic tu po nas. Klątwa zdjęta. Szkoda Grahama. No ale cóż, przynajmniej razem są. Tam gdzieś. No, tu piwnica już. Tutaj mamy wyjście. No i ten olej kompletnie mi się nie przydał. Tak nawiasem mówiąc. Ah, dobra, lecimy do Kairy. Trzeba powiedzieć. Eee, czego się... Co zrobiliśmy? Że klątwę udało się odczynić. Eee, kurczę. Nie ma dźwięku. Albo jest bardzo cicho. Chwilka.
Hej!
Ma. Sekunda. Jakieś problemy mam techniczne. Okej. Okay. Okazało się, że moje słuchawki po prostu umarły. <laughs> I części dźwięku z gry nie przekazywały do muszli. O, no cóż, trudno. Jutro idę do sklepu po nowe. Albo zamówię jakieś w internecie. Mniejsza o to. Idziemy do Kairy. Na razie założyłem sobie takie tymczasowe od Nokii, które są sobie beznadziejnie, ale jakoś przynajmniej działają. Słyszę dialogi przynajmniej. Dobra, pogadajmy z Keirą.
Geralt, już prawie zdążyłam się za tobą stęsknić.
Opowiedz mi o czarodzieju z wyspy.
Opowiedz mi coś więcej o czarodzieju z wyspy. Byliście przyjaciółmi?
O, nie sądziłam, że aż tak interesuje cię moje życie prywatne.
Chodzi mi raczej o to, co łączyło was na gruncie zawodowym.
A pod tym względem niewiele mieliśmy wspólnego. Aleksander był jednym z tych nerwowych, wiecznie niewyspanych eksperymentatorów, którym do szczęścia wystarczy samotna wieża i zestaw retort.
Mhm. Udało mi się zdjąć klątwę z kłomnicy.
Udało mi się zdjąć klątwę z wyspy.
Przekonałeś Grahama, żeby poszedł z tobą do wieży? Powiedziałeś mu, że chodzi o morową dziewicę?
Wiedział, na co się naraża, ale też słyszał wiele historii o pocałunku prawdziwej miłości, który przełamuje zły czar. To chyba dodało mu odwagi.
I co? Wszystko się dobrze skończyło?
Zależy, jak na to spojrzeć. Klątwa została zdjęta, dusza Anabel odeszła w pokoju, ale Graham nie żyje.
Biedny chłopiec. Cóż, prawdziwa miłość jest rzadsza niż się niektórym zdaje.
Hmm. Aleksander prowadził jakieś dziwne badania.
Zastanawia mnie jedna rzecz.
Co takiego?
Anabel powiedziała, że Aleksander prowadził badania nad chorobami. Padła też nazwa Katriona. Wiedziałeś o tym?
Całe środowisko czarodziejów o tym wiedziało. Aleksander był znanym epidemiologiem. Zawsze żałowałam, że nie mam dostępu do jego notatek, ale zazdrośnie ich strzegł.
No okej. A co z kagankiem?
Powiedz, co masz zamiar zrobić z kagankiem?
Tak jak mówiłam, możesz go zatrzymać. Mnie chyba nie będzie już potrzebny, skoro wyspa jest wolna od klątwy. Trochę żałuję, że nie wybrałam się tam z tobą, ale może teraz uda nam się nadrobić stracony czas.
Okej. Bywaj.
No cóż, na mnie pora.
A może mógłbyś jeszcze zostać? Jest jeszcze jedna mała przysługa, którą mógłbyś mi wyświadczyć.
O co chodzi?
Zamówiłam w Novigradzie kilka rzadkich odczynników. Kupiec miał być u mnie wczoraj, ale nie ma go do tej pory. Mógłbyś sprawdzić, co się stało? Naprawdę zależy mi na tej przesyłce.
No dobra.
Czemu nie? Jeśli jechał z Novigradu, to musiał mijać Konary. Sprawdzę w okolicy.
Dzięki, będę bardzo wdzięczna.
Okej. No to lecimy. Zaznaczmy sobie to zadanie od razu. To będzie to.
Zaczekajcie, guślarz chce z wami pomówić.
Uuu. A ty tu skąd? Okej.